To nie była debata. To był kabaret, który wymknął się spod kontroli. Bogucki wszedł do studia jak do zwykłej rozmowy, a wyszedł jak ktoś, kto zostawił po sobie ciszę, śmiech i totalny chaos po drugiej stronie stołu. Kotula i Szczerba zaczęli pewni siebie, z minami ludzi, którzy już to mają. Ale wystarczyło kilka zdań, żeby narracja rozsypała się jak domek z kart. Studio nie wytrzymało. Ironiczne uśmiechy, nerwowe ruchy i ten moment, gdy było jasne, że kontrola została przegrana na oczach kamer, a ludzie Tuska zrobili z siebie pośmiewisko. Lecimy.
Handlowych.
Ale czy nie będzie za późno, panie pośle?
E, nie, bo jeżeli w naszym, w naszym, w naszym wniosku, tym mówię o tym e, grupy europosłów, e, chcemy zablokować tę umowę przynajmniej na dwa lata.
Czy, Dlaczego? Czy tak naprawdę sprawa nie jest już przesądzona?
E, uważamy, że te, te zastrzeżenia, które formułujemy, są bardzo poważne i oczywiście reprezentujemy też interesy polskich producentów, polskich konsumentów.
Ale czy rząd zrobił wszystko, co powinien zrobić?
Tak, absolutnie e, zrobił, e, zrobił wszystko. Ta sprawa była prowadzona dwadzieścia pięć lat. E, PiS miał przez, oś, przez pięć lat swojego komisarza do spraw rolnictwa i rozwoju wsi. Mam przygotowane cytaty z Janusza Wojciechowskiego, który wspierał tę umowę. Konkluzję Rady Europejskiej wspierała Beata Szydło, Mateusz Morawiecki.
Ale panie pośle, pan doskonale wie, że negocjacje zakończono szóstego grudnia dwudziestego czwartego roku.
My prosiliśmy tylko jedną osobę, my prosiliśmy tylko jedną osobę o...
I Rada Ministrów już dawno powinna przyjąć uchwałę w sprawie skargi do T S U E.
My prosiliśmy pani europosłanko tylko jedną osobę, ta osoba nazywa się Karol Nawrocki, jest prezydentem Rzeczpospolitej. Panie prezydencie, pomóż nam w negocjacjach z, z panią premier Meloni. To jest wasza rodzina polityczna, to są członkowie tej samej partii politycznej na poziomie europejskim. Mateusz Morawiecki jest szefem europejskich konserwatystów i reformatorów. No niestety Włochy nie poparły tych starań, które realizował rząd Donalda Tuska.
Czyli pana zdaniem tutaj wina tkwi też po stronie Prawa i Sprawiedliwości i prezydenta?
Nie, ja, ja chcę tylko powiedzieć, że, że są, są, był, były jasne deklaracje ze strony Kancelarii Prezydenta, że prezydent się w tę sprawę włączy i zapewni wsparcie Włoch. Nie zostało to zrealizowane.
Dlaczego prezydent,
Będziemy walczyć innymi sposobami.
dlaczego prezydent tego nie zrobił? To porażka prezydenta, panie ministrze.
Oczywiście, że nie. To jest próba odwrócenia uwagi od porażki rządu Donalda Tuska, bo przypomnijmy, że wtedy, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, te negocjacje zostały właściwie zawieszone, czyli to jest czerwiec dwa tysiące dziewiętnastego roku, rząd Prawa i Sprawiedliwości, premier Mateusz Morawiecki. Wtedy brak zgody na dalsze procedowanie tej sprawy i dopiero ta sprawa wraca wtedy, kiedy w Polsce zmienia się rząd. Zresztą niemieckie media o tym pisały, że jest jakaś cicha umowa między Niemcami a premierem Tuskiem o tym, że po wyborach to będziemy mogli już na ten temat rozmawiać. To, co się stało, to, to czym jest umowa Mercosur, to jest de facto taki akt likwidacji polskiego rolnictwa, ale także europejskiego rolnictwa.
Czy pan nie przesadza?
No nie, no bez przesady.
Nie, nie przesadzam, dlatego że nie chodzi o to, co się będzie działo w najbliższych kilku miesiącach czy kilku latach, tylko chodzi o to, że pozbędziemy się możliwości produkowania żywności w Polsce i w Europie, pozbędziemy się bezpieczeństwa żywnościowego, przestaniemy być suwerenni żywnościowo, a to jest podstawa funkcjonowania narodów i społeczeństw.
A może żywność będzie tańsza w polskich sklepach dzięki tej umowie?
Nie będzie tańsza, dlatego że ta opowieść, że to nagle rolnicy brazylijscy czy argentyńscy będą konkurować z rolnikami europejskimi czy polskimi, jest także nieprawdziwa, ponieważ tam mamy do czynienia z wielkimi czterema koncernami rolniczymi, które zaleją europejski rynek najpierw tanią żywnością, a wtedy, kiedy wyeliminują konkurencję w postaci rolników polskich, innych rolników europejskich, po prostu podniosą te ceny i będziemy chodzić niestety na smyczy tych korporacji. A z drugiej strony to też nie są państwa, tylko to są wielkie biznesy i korporacje, przede wszystkim niemieckie, przede wszystkim przemysłu motoryzacyjnego, który jest dzisiaj w trudnej sytuacji, mówię o Niemczech, a także przemysłu chemicznego, przemysłu chemicznego niemieckiego, który nie może dzisiaj sprzedawać chemii z uwagi chociażby na obostrzenia dotyczące produkcji rolnej, ale w krajach Mercosur tych ograniczeń nie ma.
Co możemy dzisiaj zrobić?
Prezydent był we Francji, prezydent przekonywał, przekonywał prezydenta Macrona, akurat jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o Francję, no ale nie zapomnijmy, która rodzina polityczna brnie, bo tutaj pan, pan europoseł Szczerba mówił o tym, że to jedna rodzina polityczna, jeżeli o Włochy, to jest jeden kraj.
No i nie, i nie przekonał y, pani premier Meloni.
Jeżeli chodzi o wasze środowisko polityczne, wasze kluczowe to jest stanowisko Niemiec i Komisji Europejskiej.
No ale kluczowy w tym zakresie, kluczowy. Nie, my, my stanowiska z Niemiec nie byliśmy w stanie zmienić.
I to jest wasze środowisko polityczne i to wasze środowisko polityczne po waszym zwycięstwie odmroziło procedowanie tej umowy i to wasze środowisko polityczne w Europie podpisało tę umowę.
Dobrze, panie ministrze, krótko, co w tej sprawie Polska jeszcze może zrobić?
Fakty są inne.
Trzeba zrobić wszystko, tylko że jeżeli minister, także w, z krokami prawnymi, natomiast jeżeli minister rolnictwa przyznaje się zupełnie bez żachnięcia, że nawet tej umowy nie przeczytał, w sytuacji, kiedy ona jest właściwie za kilka dni podpisywana, to pokazuje na mizerię tego rządu i tych ministrów.
Już jest podpisane.
Niestety to jest przerażające.
Pani minister Kotula, ma pani jakiś pomysł? A może pani jest optymistką?
Panie redaktorze, po, po pierwsze, zgadzam się z panem posłem, prawie dwadzieścia pięć lat, wiele szans na to, żeby spowolnić, zatrzymać lub w ogóle uciąć dyskusję na temat, na temat tej potencjalnej umowy, czyli zarówno premier Morawiecki, jak i premier Szydło, potem komisarz Wojciechowski. Mamy też cytaty szefa M S Z-u Jacka Czaputowicza, który też, można powiedzieć, że oczekiwał na to, że ta umowa zostanie podpisana.
I nie było tej umowy.
No i teraz należałoby dzisiaj, ponieważ wszyscy zgadzamy się co do tego, że ona może być szkodliwa dla polskich rolników, rozliczyć nas z tego, kto co zrobił, ale także jak, na ile ta determinacja, żeby stanąć po stronie polskich rolników, jest realna, a na ile jest grą polityczną.
Będzie.
Bo jak słucham Konfederacji, to zastanawiam się. Pani poseł, o ile dobrze pamiętam, złożyła pani piętnaście poprawek do, do tej klauzuli ochronnej, głosowała pani za nimi, potem pani powiedziała, że ta klauzula ochronna to jest ściema. To znaczy,
Głosowałam przeciwko rozporządzeniowi, złożyłam poprawki, które nie przeszły. Rozporządzenie miało jeden zasadniczy cel: przyspieszyć ratyfikację umowy z krajami Mercosur.
To rozporządzenie nie wiąże państw Ameryki Południowej. I tyle.
W jakim celu składała pani poprawki w takim razie? Chodzi o to, żebyśmy dzisiaj...
Bo to jest mój obowiązek. Poprawki, poprawki były tak, poprawki, poprawki były tak radykalne, że Komisja Europejska ani, ani w ogóle posłowie, nawet tutaj
Dobrze, to zapytam panią, czy jeżeli złożenie drugiego wniosku, poza tym wnioskiem, o którym mówił pan,
Ale nasza poprawka Krzysztofa Hetmana przeszła.
obecni w koalicji, tylko
była...
Znaczy to jest istotne,
Oczywiście, no...
jedna, pięć procent, ale
ale bardzo
No dobrze,
nie,
ważna, bo...
Ona
nie obniżyła
przepraszam, proszę państwa, ale
jest ważna i ona idzie w kierunku
zbędności.
z całym szacunkiem, z całym szacunkiem to są szczegóły.
realnej... Teraz już, panie redaktorze.
Ja chciałbym zapytać o
Ale istotne.
Ale one są ważne, ale zaraz.
podstawową sprawę, bo minister z Paragwaju powiedział, że klauzule ochronne nie obowiązują krajów Mercosur.
Ale,
To jak to jest?
No tak, bo je, to my zawieś...
Oszukaliście, oszukaliście
Sekundę, pani minister.
ale, ale moment.
polskich rolników.
Panie redaktorze, po pierwsze, muszę wrócić jednak jeszcze do tego.
Tak jest.
Jeżeli został złożony jeden wniosek i idziemy w kierunku skargi do T S U E, tak, rząd jest przygotowany na swoją skargę. To jest oczywiste i mówiliśmy to od samego początku, że rząd był przeciw i był przeciw na każdym etapie i na każdym etapie głosował przeciw. I jeżeli dzisiaj jest jakiś konkurencyjny wniosek, to czy nie chodzi o rozbicie tych głosów i nie chodzi wcale o realną ochronę, tylko o to, żeby na tym gorącym temacie politycznym, ja się z tym zgadzam, ubijać jakieś punkty polityczne dla Konfederacji, bo obawiam się, że idziemy w tym kierunku.
Czy ja mogę, panie
A ad vocem?
Powinien być jeden złożony wniosek, powinniście państwo wszyscy wspólnie za tym jednym wnioskiem głosować i pokazać, gdzie gdzie w tej sprawie stoi Polska, a nie konkurować z osobnym
adwocem? To pani, pani minister, to ja odsyłam, odsyłam do, do
Krótko ad vocem.
wnioskiem.
odsyłam o...
Ostatnia rzecz, panie redaktorze, ja przypominam,
A sekundę, zaraz pani dam szansę.
Tak.
obiecuję, bo już nie da mi pan głosu.
No dobrze, dobra.
Prezydent Argentyny dziękował Giorgi Meloni i tu zgadzam się, że to jest porażka dyplomatyczna prezydenta Polski. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o przekonanie kluczowego, kluczowego w tej sprawie stanowiska e, i głosowania Włochów w tej sprawie, ono mogło zaważyć, to znaczy, że można było naprawdę zrobić wszystko.
Wasze środowisko polityczne promuje tą umowę, podpisuje ją i pani mówi o jednym przypadku.
Prezydent Argentyny dziękuję Giorgi Meloni, mówię o niej jako swojej przyjaciółce, dziękuję jej za to, że doprowadziła do, doprowadziła do tego, żeby ta umowa powstała.
A dlaczego wy żeście nie przekonali swoich, swoich kolegów i koleżanek z Europejskiej Partii Ludowej, socjalistów? Dlaczego nie przekonaliście ich?
Pani ad vocem, pani mi poseł.
Po pierwsze, od początku było wiadomo, że Włosi zagłosują za tą umową, mają dodatki
Nie było wiadomo.
Nie było tego wiadomo.
bilans handlowy, mają przemysł, który będzie tam eksportował. To było jasne. Trzeba było szukać mniejszości blokującej poza Włochami. Druga sprawa. trzynastego listopada zeszłego roku moja grupa polityczna Patrioci dla Europy złożyliśmy wniosek o wydanie opinii prawnej przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czy umowa Unia Europejska-Mercosur jest zgodna z traktatami. Przewodnicząca Metsola odrzuciła ten wniosek, tłumacząc, że trzeba poczekać na na decyzję Rady Unii Europejskiej w tej sprawie i jest decyzja, będzie w przyszłym tygodniu również nasz wniosek głosowany. I trzecia sprawa. W związku z tym, nasz też, w związku z tym, w związku z tym on jest taki sam, on jest bardzo zbliżony.
Nasz wniosek.
To znaczy, że mamy zgodność co do tego, że Komisja Europejska przekroczyła swoje kompetencje w zakresie, w zakresie ratyfikacji tej umowy. I trzecia rzecz, złożyliśmy wniosek o wotum nieufności wobec Komisji Europejskiej. I tutaj bardzo proszę, jeśli nie zgadzacie się z tym, co robi Komisja Europejska, to w końcu zagłosujcie tak, jak należy i zagłosujcie za odwołaniem von der Leyen.
No nie, nie, nie. Nie, nie, to ja, ja mam wrażenie, panie, rzeczywiście, panie redaktorze, ja potwierdzam, niestety znowu patrioci i te środowiska skrajne prawicowe złożyły wniosek o wotum nieufności wobec Przewodniczącej tak naprawdę całej Komisji
Ale pan jak
Ale nie
Europejskiej.
zagłosuje? Jak pan
przeszkadza, nie
Nie, oczywiście,
zagłosuje?
przeszkadza panu łamanie procedur?
że nie.
Nie
My w tej sytuacji...
Czyli ma pan zaufanie do Ursuli von der Leyen?
przeszkadza panu łamanie traktatów?
Jedną sprawą jest Mercosur, jesteśmy zdecydowanie na nie.
Okej.
Nasze stanowisko jest jednoznaczne. Natomiast w przypadku w tej chwili budowania chaosu w Unii Europejskiej, w Komisji Europejskiej, wtedy kiedy mamy program SAFE, za chwilę sto osiemdziesiąt miliardów złotych dla Polski.
Ale to Komisja Europejska łamie traktaty. Czy państwo, państwo tego nie widzicie?
Mamy dalsze projekty, mamy wojskowy Schengen, czyli chcemy...
Okej, rozumiem. Czyli nie będzie wotum czy poparcia wotum nieufności dla Ursuli von der Leyen.
Absolutnie nie. Znaczy, wybór jest na pięć lat.
Okej, pan...
Ta komisja jest przez nas krytykowana w niektórych aspektach.
Jasne. Jasne.
Natomiast nie można budować w sytuacji tego, co robi Trump, co robi Rosja, co robią Chiny, chaosu w Europie.
Wszystko zrozumiałe. Pan poseł Kanthak, pan poseł Kanthak i pan senator Trela.
Myślę, że jeśli ktoś miał jeszcze jakiekolwiek wątpliwości co do tego, że Unia Europejska jest organizacją, która ma budować potęgę niemiecką, to podpisanie umowy Mercosur i dopychanie jej kolanem, pomijając Parlament Europejski w związku z tym, że szefową Komisji Europejskiej jest Niemka, pani von der Leyen, to dzisiaj wszystkim to otworzyło oczy. Umowa Mercosur jest Nord Stream trzy, ponieważ Niemcy będą przyjmowali żywność do swoich portów i będą ją dystrybuowali zgodnie ze swoimi zachciankami. Tak samo jak miało to na celu zbudowanie Nord Stream jeden, Nord Stream dwa.
Nie ma tu jakiejś fobii antyniemieckiej?
Nie, panie redaktorze, spójrzmy wprawdzie w oczy. Tak to wygląda.
Im dłużej trwała ta rozmowa, tym wyraźniej było widać, że to nie Bogucki był pod presją. On mówił spokojnie, punktował bez pośpiechu, a każda kolejna riposta sprawiała, że Kotula i Szczerba wyglądali, jakby właśnie zgubili instrukcję obsługi własnych argumentów. Próby ratowania sytuacji kończyły się jeszcze większym śmiechem, bo im bardziej chcieli przejąć inicjatywę, tym szybciej wpadały kolejne miny i nerwowe wtręty. Był ten moment, gdy publiczność i prowadzący już wiedzieli, że nic się tu nie da odkręcić. Kamera wszystko zapamiętała. Spojrzenia, pauzy, wymuszone uśmiechy i to charakterystyczne napięcie. Gdy ktoś zorientował się, że przegrał rozmowę, zanim zdążył ją rozwinąć. Bogucki nie podnosił głosu, nie potrzebował teatralnych gestów. Pozwolił, żeby druga strona sama się zaplątała we własnych słowach. To nie był jeden błyskotliwy żart. To była seria celnych uderzeń, po których śmiech w studiu stał się jedynym komentarzem. A skoro tak to się skończyło, to teraz pytanie do ciebie, jak ty to odebrałeś? Daj znać w komentarzu, zostaw lajka, jeśli cię rozbawiło i zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej takich momentów bez filtra.